Na nagranie, kolejny filmik. Witam Was gorąco i serdecznie. Nie wiem czy nie za bardzo tak sprawdza moje siedem źródeł światła <śmówiasz Ryan> moich witam to ja, do razik jesteście na kanale o malowaniu krok po kroku. malowaniu, zarabianiu i kreatywnym, pięknym życiu. O! Mm, <śmówiasz Ryan> powiedziałem jak szybko już to mówię, tak jak te jak teksty w reklamach, nie? No, w kontaktu się z lekarzem i farmaceutą. Ja też tak będę <śmówiasz> No, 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 no. Słuchajcie, teraz tak, dzisiaj chciałem kończyć myśl o malowaniu, yy, którą rozpocząłem w poprzednim nagranku, w poprzednim filmiku. Chociaż, jak obiecałem, będę dzisiaj troszeczkę więcej, nie wiem, czy się nie błyszczy czasem, yy, nie błyszczy ten obrazek. Będę troszeczkę chyba starał, będę starał się więcej malować, chociaż nie wiem, czy bardziej korzystacie na tym, co, co mówię, czy bardziej na tym, co maluję. Bo kiedyś sobie też zeszli do wniosków. Ja tutaj mam takie myśli, przy, te jak się w, z chwilą włączenia tej, tej mm, kamery biorą w łeb, jak wchodzę w taki zupełnie inny świat, niż miękko powiadali. Ludzie jak tam mówięcie pytali tam jakiś tych, nie no jak się włącza, to włączą, tak, to tak, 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 coś tam jest chyba, nie tak więc masz taką świadomość tego, że, że ktoś tam będzie teraz, teraz to oglądał, że będziesz yy, będzie jakoś komentował, czy tam jakoś będzie też nie, albo wyłączy od razu, bo powiedz co tam, <grych> opowiada jakieś bzdury. Nie no, ale to, tak jest, nie, tak, i tak przygotowałem sobie tak, co powiem, taki już ustaliłem sobie jak gdyby schemat ten, co prawda nie napisałem tego i to może błąd, a może nie błąd, bo może to właśnie powinno wynikać z takiej spontaniczności i pewnie wtedy najlepsze są te tak jest chyba ze wszystkim. Tak, tak też macie, czy nie? Jak zaplanujecie sobie, nie, dzisiaj idę na imprezę i będę tam, będzie super impreza, no to to znaczy, te imprezy, które się zaplanowało i że się będę super bawił, to naj, naj, najczęściej nie wychodzą yy, właśnie tak fajnie, a te, które nie planowaliśmy, wyszły spontanicznie i ten, to tak właśnie fajne są i najlepsze i najlepiej się... Też jest coś takiego, też wy, o, Też o tym chciałem wam ten, to, jak, jak, jak ważną rolę odgrywają emocje w tym wszystkim, bo tak, jest, że mm, to, to też do tego chciałem nawiązać w malowaniu, że, że im więcej tej emocji, tym, tym więcej się pamięta i czy, dłużej się pamięta i zauważyliście na przykład z dzieciństwa nie, nie pamiętamy wielu takich rzeczy, które takich codziennych, jakiś tam, no tak ogólnie jakiś taki obraz mamy, ale takie szczególne, które zapadły w pamięć, takie, które jakieś były m, bardzo duże emocje i tak dalej. I, tak mi się wydaje. No na przykład też yy, psychologii, cała ta, ta psychologia, psychologowie się na tym yy, kiedyś badali, co powoduje, że na przykład wydajemy pieniądze, tak? I te, też też, też yy, już po, po pierwsze to człowiek yy, wydaje pieniądze nie dlatego, że yy, z jakichś tam racjonalnych pobudek i przesłanek, yy, ale pod wpływem emocji, pod wpływem, wiecie, no nie wydaje na przykład, yy, dlaczego wydają ludzie pieniądze na, no nie wiem, na jakieś tam drogie samochody, Porsche na przykład takie, tak? Ani to wygodne, tyłkiem jeździsz po prawie po tym, ani to jakieś, no no powiedzmy, że tam piękne, ale to, to jest po prostu sam, wiecie, tak, dla takiego szpanu, dlatego żeby się pokazać, żeby to, wiecie, inni powiedzieli na to, uuu, tak to, to jest, generalnie nie, nie wydajemy my, tego pieniędzy tak na te ciuchy, wszystkie te kobiety, my, czy w ogóle facisty że tam się lubię, też zależy od tych yy, też o tym kiedyś wspomnę i, i to też jest ważne w tym, w podejmowaniu decyzji takich typowych i tak dalej i, i cała psychologia i cały marketing i, i cała siła perswazji i tam w ogóle te, te metody perswazyjne wiem, w ogóle nad tym pracują, żeby, żeby dotrzeć do takiego klienta, jak klienta rozpracować, żeby kupił tak od nas coś, dlatego, <laughs> dlatego takie tak, systemy reprezentacyjne, czy tamte metaprogramy, którymi się kierujemy, który, no, niezależnie od tego kim jesteście, to w takich metafogramach, że taki jesteś wpisany, taki ograniczony tam, tam skonstruowany takich. I dobra, ale nie o tym chciałem dzisiaj. Słuchajcie, dzisiaj chciałem powiedzieć o tym, że, że właśnie na tym skończyłem, że zawsze mnie fascynowało to, że, bo, bo tak, jak też, nie wiem, mieszkać, to musisz wybudować dom, te, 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 czy, czy kupić sobie mieszkanie, tak? Żeby mieć, no, to taki zakup, który musisz do, zrobić, żeby, nie wiem, się uwolnić od tego, po, po, jako, jako, nie wiem, osoba młoda, która tam zwiąże się z drugą osobą i później chcą rozpocząć wspólne życie. No to, wiadomo, muszą kupić dom, muszą kupić mieszkanie, muszą kupić, chcemy się tam poruszać, to sobie kupić samochód, tak? Jakiś tam, jest to jakąś potrzebą taką, żeby bez tego trudno żyć, telewizor, jakiś tam komórka, tak? Telefon, żeby się porozumiewać. Tam, obraz namalowany ręcznie przez jeszcze tam artystę, no to, to nie jest artykuł pierwszej potrzeby, tak? Wiadomo, że są ludzie, którzy nie potrafią żyć bez tego i no, tym bardziej szczególnie tacy, wiecie, którzy mają, którzy na przykład widzą w tym, po pierwsze, lokatę kapitału i robią sobie ten, a po drugie to lubią się otaczać pięknymi przedmiotami, piękną sztuką i tak dalej, pięknymi, tymi. natomiast to nie jest takie, wiecie, dlatego mówię o tej potrzebie takiej, yy, troszeczkę tak, yy, z jednej może nie zdegradowania, ale takiego Dlatego kanał mój powstał po to, żeby z takiej złości, takiej irytacji tym, że kupują ludzie, właśnie już tam też niejednokrotnie o tym mówiłem, że kupują, kupują sobie mieszkania, kupują domy i później wkładają, stawiają, tam mieszają. Nie mówię o wszystkich, ale wiecie, tak, tak w większości, tam w dużej większości tak jest, że, że, że nie liczni, Chociaż to jeszcze troszeczkę, troszeczkę świadomość wzrasta, dlatego że warto wyłożyć może parę złotych więcej, ale kupić sobie ręcznie malowany yy, obraz tak dalej, czy tam jakiś, nie wiem, jakiś wyrób taki szlachetniejszy niż to, co... Dlatego, yy, dlatego tak yy, projektanci poszli, nie wiem, tak, tak drogie są na przykład unikatowe yy, yy, nie wiem, lampy, umywalki, yy, muszle, po prostu jeżeli dobre wzornictwo, jeżeli dobrej markowej marki, dobrego projektanta, to ludzie Dlaczego jedna musza tam kosztuje klozetowa 200, tam 150, tam nie wiem, jak kosztuje, 90 zł, a może kosztować, nie wiem, 5 tysięcy tam 10, tak? A z jakimś tam wzornictwo i prawie jak traktowana jak relikwia, jak tam, jak relikwia i w tym i stawiana w toalecie tam w tym jak, e, jeśli chce się tam nad tym, nad tym nie teraz nie nie, nie, nie nie chcę z tego się tam, ironizować, że tak powiem, o problemu. Natomiast y, chodzi mi o to, że no, malowanie to tam no, jest to... I dlatego po pierwsze jest to, że sam sposób malowania y, może być nie do wszystkich, no, ale też nie, może, nie mogę, nie wiem, ja takie mam, to są takie właśnie ciągłe, ciągłe takich twórców jak ja, no, może twórców, takich rzemieślników jak ja, no, takich patykarzy, to, to są ciągłe takie przemyślenia. To chciałbym wszystkich zadowolić, taki dobry, dobry Adaś, dobry wujek, kurczę, wszystkich chciałbym zadowolić, wszystkim, żeby się podobały. Wiadomo, ja może nie, nie, nie ten, bo jeden mu się podoba, ale tak jak mi tam ktoś napisał, lepszy jesteś w tym, no nie ma abstrakcji, tam zostaw tę abstrakcję, a inny powie, że właśnie fajne, że ja jestem twoją abstrakcję Ja chyba na kanale więcej abstrakcyjnych obrazów sprzedałem niż tych realistycznych takich, tych, takich pseudo-realistycznych, bo to też nie można nazywać takich. Ja to dopiero zawsze robić takie realistyczne o tym, o czym wam wspominałem, o tym o tym, kiedy wam zrobię taki najpierw odcinek yy, i też będę chciał mieć taki komfort, że po prostu sobie nagram sobie codziennie tam dwa, trzy, trzy, usiądę i będę jeden obrazek malował przez dwa miesiące, chociaż nie że nie będę nudny. Lepiej chyba właśnie zrobić ten. Dlatego, yy, ale znowu jestem chaotyczny, przepraszam, ale znowu do tego wracam. Dlatego yy, taką moją ideą było, dlatego tych wiele takich, yy, żeby to malowanie, żeby to zachęcić, no bo tak, ja maluję, yy, mówiłem Wam mam do, na temat też tematów, yy, które tu podejmuję, tak? że kwiaty takie jest bardziej uniwersalnym tematem, dlatego maluję więcej kwiatów. Ktoś mi nawet zarzucił, że teraz się ten kanał zrobił takim malowaniem kwiatów. Praktycznie tych kwiatów dużo już powstało, ale jest taki najbardziej, że tak powiem, po pierwsze to, to trafia i w większości rekrutują się z moich tych klientów, to są panie i bliższy ich im jest ten na kwiatów, ja coś jakoś panowie nie bardzo chwili z kwiatami, chociaż nie, to są, Nie, nie, może, przepraszam. Ostatnio teraz sprzedałem pan nie, dobra. Ale, ale tak generalnie jakby tak ogólnie tak chyba tak jest. Natomiast e, kwiaty taki bardziej uniwersalny, chociaż Wam też opowiadałem o tym, że nieważne jest co się namaluje, tylko jak, że temat jest nieważny, tak? Że jak i kto maluje poprzez jeszcze można by było dodać, tak? Na przykład... Yy, zdaję sobie, może być taka u mnie sytuacja, chociaż bardzo bym tego pragnął i chciał, że yy, <laughs> przepraszam, jeszcze ideą moją, to znaczy nie dążę do tego, yy, żeby tak powiedzieć, yy, żeby trochę pokory i w sobie zachować, to, <laughs> to nie dążę do tego za wszelką cenę i po trupach, żeby tak było. Ale gdyby tak popatrzeć co będzie za 10 lat, to być może będzie nie tak, że mój kanał będzie oglądało, będą oglądały miliony ludzi. <laughs> I na każdy obraz, tutaj na kanale będzie powstawał, bo sobie tak sobie wyobrażam, że może być na przykład tak, że będę ciągle malował ten kanał, będę miał 10 tysięcy filmów, bo tam co roku będzie 1000 filmów powstawało i, i nie wiem, i czy tam już będę miał pewnie wtedy 11 tysięcy filmów i będę miał e, z tym może ze stop sprzedanych, tak? A może być tak? I będę naraz nie malował, tak jak maluję tu no, siedem żaróweczek, tutaj się tych będę... Może będę miał osiem, a może będę miał dwie mocniejsze jeszcze I, i o już będę miał kamerkę HD, ale ciągle będę taki sam jak jestem, tylko może już starszy, już będę bardziej pomarszczony, ale będzie, a może być tak, że będzie tak, y, i to jest, y, no, to byłoby piękne to już, i dlatego do dobrze w sumie tak pocichu i takie jest moje marzenie, żeby kanał był oglądany, może już nie będę miał tutaj tylu... chociaż ten, chyba, chyba zostanę przy tym, tym, ale będę miał na przykład program cykliczny w telewizji, ogólnopolskiej, ogólnoświatowej, może w kilku wersjach językowych i w ogóle w różnych krajach na świecie, tam w wielu krajach na świata będę rozchwytywany, a moje, wiecie, po moje obrazki się będzie kolejka ustawiała i, i wtedy ci, którzy tutaj już kupili o mnie obrazy, czy teraz kupią ode mnie obrazy, to będą tak zacierali, A jeszcze, jak się okaże, że te wszystkie moje obrazy. A jeszcze, dobra, no okej. skoro te tej muszę jeszcze powiedzieć coś na temat obrazów zarabiających, bo ci no, nie, świetny, miałem świetne, świetne zdarzenie się okazało. Fajny, no. dobra. Czyli tak. Zawsze chciałem, żeby na tym malarstwie, żeby to było coś więcej niż tylko malowanie. Takie wiecie, na mój obrazek pojedzie na ścianie, żeby on coś więcej z sobą niósł, żeby on nie był tylko takim, takim jakimś bohomackiem. Jak to tam niektórzy powiedzą, albo jakimś fajnym obrazkiem, ale tylko no, na tej ścianie jednej i, i tam pani Krysi, czy pani Heni, czy ten... Nie no, teraz nie obrażając wszystkich moich, że tak powiem, odbiorców i tych ludzi, którzy już mają moje obrazy, ale no, rozumiecie o to chodzi. Nie, chciałem, nie chciałbym tylko tak być no, takim... Każdy chyba do tego dąży e, tak ma coś w sobie do takiej wielkości, jakiejś tam popularności, nie, nie może nie popularności, ale takiego... Mmm, tam jakiś sławy po śmierci może chociażby, no tylko, ale, ale żebym był inny od, lepszy od innych, no c człowiek jest taką naturą, no taki jest skonstruowany, tak jest, nie ma... Innym. zawsze byś, chcesz być pierwszy, jak wchodziesz do samochodu, to chcesz być lepszy od szybszy od innego, mądrzejszy tam w pracy, lepszy pierwszy tu bo wydajniejszy nie wiem co tam jeszcze zrobi, żeby podnieść się szefowi żeby szefcie coś tam nie no ale tak jest no tak tego nie nie tak powiem nie zwalczymy w sobie nie, nawet nie powinniśmy o tym z tym bardziej no bo to jest takie dążenie człowieka do jakiejś tam doskonałości do tego żeby być lepszymi a kto tego nie ma no to już też <grych> no to już też nie będę o tym mówił. No. natomiast yy, o i chciałem właśnie, dlatego powstały obrazy. Znaczy, obrazy, zarówno więc to w ogóle był inny pomysł na to, inny, inny... ten. Ja to, ja to odkryłem zupełnie nieświadomie, kiedy się tak właśnie wyłączałem i zaraz o tym wspomnę, ale... Czytam, ale awatary duszy, to było... Wiecie, jak powstały awatary duszy? Powiem wam teraz. Jeszcze przed tym, później pewnie, pewnie wam będę jeszcze to opowiadał przy okazji, jak będę je malował, ale... Głównym powodem do, do tego, do awatarów był, duszy, był tatuaż. Co ma tatuaż za duszy rozduszy? A ma dużo, bo tak jak wiele rzeczy na świecie mnie drażni, nie jest niepojęte dla mnie, jak na przykład yy, do wielu, jak widzicie ja nie mam tatuaża i nigdy nie będę miał tatuaży, tatuaża yy, i nie dlatego, że, yy, zaraz powiem to właśnie dlaczego, ale dla mnie ciało ludzkie jest, yy, nie może inaczej, ja, ja twierdzę i jestem, jestem, znaczy ja jestem przekonany o tym, ja to wiem, że wszystko co yy, my przychodzimy tutaj na, świat i przy, na świat z chwilą urodzenia dostajemy, wszystko od życia dostajemy. Nie, my nie, nie mamy, ktoś tam powie, jak to dostajemy, no się zapracować na dom, na, ale na, na samochód, na wszystko. Nie, to dostajesz od życia, to, to nie jest tak, że, bo gdyby, czy, czy ktoś kto został żebrakiem, to on to, yy, to, zapracował sobie, no to, to jest jego wybór, no to jest, wszystko od życia dostajesz. Dostajesz życie, dostajesz wszystko. I niczego z tego życia, to to co tutaj dostajesz na, na ziemi jako, w życiu, to tego nie zabierzesz ze sobą. Później tak to musisz rozdać, nawet ten majątek, który zbog, zgromadzisz, czy tam nie wiem co jeszcze zgromadzisz i dlatego ważne, tak ważna jest na przykład rodzina, dzieci i tak dalej dla nas jako ludzi jako gatunku i tego, do takiego spełnienia do tego no dobra, ale już się nie, nie wdaje nie w te sytuacje, te, te filozoficzne rozważania, bo chodziło o to, że... A warto jest się posuwać, dlatego że dla mnie nie... nie, nie, nie mo, no, rzeczą jest nie, niesłychaną, żeby człowiek sobie z własnej nieprzymuszonej woli pierdzielną na, na całe ramię, czy tam ciało, na plecy, czy gdzieś na brzuchu, na twarz, a już tych, co mają na czole i na tym, to po prostu już... Nie no po prostu nie, nie chcę już o tym się ten, ale jeszcze mówię dlaczego motylek, jakiś króliczek, jakiś chudy. Ja taki jest program gdzieś tam, gdzieś widziałem względ na tym jakiś, że ludzie chodzą sobie poprawiać jakiś Miami Ink czy coś tam. Ludzie chodzą sobie do studia tatuażu, jakiegoś dobrego studia tatuażu, bo to też tam jacyś ludzie nie, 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 no, nie, nie problem zrobić, zepsuć tatuaż, zrobić masz karę. Jacyś tam, no bardziej fachowcy, jacyś więksi, no artyści, powiedzmy tacy, tatuażu i chodzą sobie po jak i te tatuaże, którzy, które oni sobie poprawiają, to nieraz po prostu chodzą tutaj, żeby sobie z własnej, nieprzymuszonej jeszcze za to zapłacić, nieprzymuszonej woli zrobić takie coś takiego na, na ciele. Później to jeszcze, a jeszcze ludzie sobie nie zdają sprawy z tego, że to w wieku, nie wiem, kiedy masz 16, 18, 19 20 parę lat, to jeszcze, jeszcze ten, a później będzie, ja porracie sobie taką pomarszaną babcię z takim, kurczę tutaj gdzieś na, na tyłku motylkiem czy czymś, się, po prostu sobie nie wyobrażam, ale już bo nie mam to wszystko, ale w to się wziął mój pomysł, żeby po prostu... Dlaczego ci ludzie sobie tatują takie bzdury na tym ciele? No już nawet jeżeli sobie tatuujesz, jeżeli ja, ja nie jestem zwolennikiem, bo mówię, nie, ja jestem na tyle tam, nas... Ja wierzę w to ja wierzę, ja że Bóg mnie stworzył dał nam życie i tak dalej czy tam jakiś wszechmogący czy tam. a tej wierzy w co innego i wierzy mnie, że mu dało życie życie, tak? Nie wiem co mu dało życie. Matka ojciec. No matka ojciec, no ale mnie już życie, że też wynikając filozoficzne rozważania, ale po prostu dlaczego ja mam to karać? Daj mnie już pokarało, bo mam bliznę taką na tym, bo tam w dzieciństwie tam się mlekiem, górzątkiem. To już i tak jest mój tam, moim tatuażem, ale to taki wynikający z życiowego jakiegoś zdarzenia. A natomiast, dlaczego mam sobie up, up, to, to ciało jakimś tam szpecić czymś? Nawet jeżeli ty uważasz, że to jest najpiękniejszy rysunek, to, to jest. Nie. No i dlatego pomyślałem sobie, że skoro już chcesz, to ja ci zrobię taki, ta, taki wzór na ten tatuaż, co będzie Twoim, jedynym i niepowtarzalnym Twoim obrazkiem. Dlatego. Tak jak tłumaczyłem, że te awatary, te fotografie są na przykład obrazem naszej fizyczności, one tam się zmienia, zmieniają się, ten. natomiast to tak jest jak jest ze świadomością. Nasza świadomość nie starzeje. My się fizycznie starzejemy, jako człowiek się starzeje. Tak? Każdy z nas się starzeje i nawet jeżeli tam sobie robimy te różne botoksy, liftingi, twarz i tak dalej, ale to, to, to z w czasu chcąc nie chcąc i tak się starzejemy to ciało się zmieni i tak dalej i w końcu się rozsypie i skończymy żywo. A nasza świadomość, się, czy byliśmy, zobaczcie, no czy miałeś 18 lat, czy tam, no nie wiem, może będę dzieckiem, jeszcze nie miałeś takiej świadomości na no, tyle. Nie wiem, bo to z chwilą dojrzewania, tam wszystko to ten jak gdyby chłonieć dopiero, ale ja nie mam, ja mam taką samą świadomość, jaką miałem, nie wiem, może doświadczenie ma większe, ale świadomość jest ta sama, także ten ten, ten, ten i to się nie starzeje, Tak samo ten obraz tego awatara nie powinien się starzeć, bo on jest z chwilą urodzenia. Przychodzimy na świat w tym układzie planet i jedyny niepowtarzalny, jesteśmy jedyni niepowtarzalni, nie ma drugiego takiego. Nawet bliźniaki są tam czymś się tam różnią od siebie, nie? Chociaż te jedno jajowe jest tam... W każdym razie jesteśmy jedyni niepowtarzalni i nieunikatowi. No i dlatego taki awatar miał być takim też jedynym niepowtarzalnym. Jak sobie obliczyłem tych zmiennych, które, yy, które, z których tworzę ten awatar, to tam, ta, yy, to tak jak w zarkomikie Tak sobie liczyłem, tam wyszły miliardy, miliardy tych, yy, kiedy by, no, dopiero by się powtórzył. Tak samo pewnie jest, nie wiem, nawet czy ktoś by obliczył, jakie jest prawdopodobieństwo powtórzenia się na przykład Arama Razika. W, w, za ile lat mógłby się taki sam urodzić. Podobnej fizjologii, fizjonomii i tak dalej. Podobne sposoby myślenia, no nie wiem, chyba, chyba nigdy, tak. yy, No, ale tatuaż, ten tatuaż, Avatar, yy, mam nadzieję, że też on pewnie yy, w tym początkowym zamyśle, kiedy był, byłby go i, i też tak chciałem go tak zrobić, takie uśrednić takie zrobić Wzór, jak gdyby tak, jak tłumaczyłem Wam, generowany komputerowo, to wtedy może tak. To wtedy on by tam co jakiś ten, bo mogłyby się nałożyć pewne te bazowe tam, pewne te dane, i, a chociaż też nie, nie przypuszczam, no ale, ale dlatego, dlatego mówię, to miało być coś niepowtarzalnego, i taki awatar, taki nie wiem, żeby nie miał obrazek, i już mógł się chwalić tym swoim, tym bo to też będzie niepowtarzalny, unikatowy, fajny obrazek, takie wow! Ty, jaki piękny, Twój, jedyny, niepowtarzalny, dla Ciebie stworzony, to jeszcze sobie go jeśli będzie nigdy nie będzie miał takiego jak Ty, bo to będzie właśnie ten Twój awatar jednostkowy, unikatowy, tak jak Ty jesteś niepowtarzalny, tak on będzie niepowtarzalny. I taki będę właśnie Wam robił i taki właśnie ten. I dlatego yy, kończę wywód na tym, że zawsze mnie po, yy, pasjonowało to, żeby, żeby malarstwo też niosło jakąś użytkową taką funkcję, tak? Że nie tylko powiesić na ścianie i tak dalej, a taki, taki ten, no, no na przykład wzór na, na tatuaż, Gdzieś tam na Twoją tapetę w telefonie, żebyś był też unikatowy, że to jest Twój, to jest jakiś tam iPhone, czy jakiś inny Samsung, ale to jest Twój unikatowy, bo nikt nie ma takiej tapety, bo to jest to Twoja jedyna. Czy na wyświetlaczu, teraz już mówię o tych takich, takich, tych naszych laptopach i tak, komputerach i tam dalej, ale nie wiem, nawet sobie możesz na logo, jako taki logotyp prawie, że na samochodzie, jakiś fajny wzór yy, namalowany na tym, jak też sobie że czemu nie, czy na jakiś. Yy, nie wiem, już wspominałem o takich, jak, jak sobie tam na dragonem mówiłem o tym, że takich wyprawce, za... rodzi się dziecko, od razu dostaje awatara i wyprawkę taką, od, od wyprawki już zaczynasz, te, yy, no, śpioszki, yy, śliniaczek z awatarkiem swoim, I tutaj cały hor horoskop, cały horoskop na życie z tym, do tego przez astrologa stworzony, taki, wiecie,